A też masz to, widzisz? Ja to dokładnie masz to samo co ja.
No mówiłem ci, no.
Będzie piszczał, jak się nie zapnę?
Tak.
No gdzie tu jest pas? Podaj mi.
No jak ktoś ma tyle wzrostu, to ciężko sięgnąć, ale...
No.
Ja siedzę przy pasach prawie.
Ty mówisz, że on się ten... Zapinaj pas. Kurwa. Mówisz, że on się zadusi. On się nie zadusi, on ma moment obrotowy duży, nie?
No ale jak mu wrzucisz dwójkę przy dwóch tysiącach, to się zadusi.
Czekaj chwilę, kurwa. O Jezu! Kurwa!
Łe kurwa, człowieku. Ale patrz, widzisz, no kurwa, sorry Koper, ale to ten. To bra brak wyczucia kurwa do manuala.
Dobra, no. Chwilę, chwilę przejedziesz, to wyczujesz. Nie? Tylko na skręconych kołach nie dawaj, no.
No.
Gdzie jeszcze go ciągnij?
Ty kurwa!
Do siedmiu, gdzie? Jeszcze, no.
Ale zapierdala, człowieku, ale zapierdala.
Włącz licznik,
Masakra, kurwa.
O kurwa.
licznik sobie włącz.
A po co ja tu już zakręcam z powrotem? Jebana rasa, człowieku.
To dawaj w drugą stronę.
Zawrócić tutaj, tak?
No. A to mówisz, nie zrobiłeś tego przegubu?
Nie, przegub zrobi, znaczy zrobiłem jedną tą bolt joint, to wymieniłem, wymieniłem tą zwrotnicę, ale jeszcze półośkę mam lewą do wymiany.
No.
Ale półośka bardzo droga, więc nie wymieniałem.
Ale jest czuły gaz, człowieku. Masakra, jaki czuły gaz jest, kurwa.
No bo to kurwa...
Jeszcze, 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 dobra.
O kurwa! O!
I ja cię pierdolę. O ty kurwa, człowieku.
No już miałeś ponad, no już miałeś ponad stówę.
Dobre to jest, kurwa, dobre. Ja pierdolę. I najlepsze w benzynie jest to, że jego możesz ciągnąć, kurwa, rozumiesz, do tego, do, do tych siedmiu tysięcy i przez, przez to się szybciej rozpędzasz,
No siedmiu i pół.
No, no.
nie? To już nie będę szalał, bo dzieciaki, kurwa.
Nie, nie, dzieciaki.
I pokazuję jebany, kurwa, żeby zmienić bieg, widziałeś?
No.
No dla oszczędnie jadę.
Żeby zmniejszyć też pokazuje.
Tak?
No.
No dobre, dobre jest, kurwa. I te buczenie, stary, ja bym te buczenie, kurwa, chciał mieć u siebie, kurwa.
No coś kosztem czegoś, nie?
Ja bym te buczenie chciał u siebie mieć.
Masz i tak szyby zamknięte, no to gdzie słyszałeś buczenie?
Wystarczające jak dla mnie, bo to kurwa głowa, wiesz, nie ten, nie boli. Kto tu kurwa zaparkował tym?
Ale kurwa cicho ma, cicho ma kurwa to buczenie jest teraz. Moim zdaniem.
Tak, to dopiero jak przypierdolisz buczą.
No.
Ale ci pisze ten, wspomaganie.